Dzień dobry YouTubie. Dawno mnie tutaj nie było. Mam nadzieję, że zostaliście ze mną. Nie obraziliście się, bo już chyba ze cztery pięć tygodni minęło, aż wstyd powiedzieć. Zostało mi kilka tygodni do tego, żeby wyjść na scenę i pokazać, słuchajcie, to, co mi się udało zbudować. Więc zostańcie ze mną, obserwujcie mnie. Ja będę starała się teraz już coraz częściej tutaj być. A dziś, słuchajcie, jest bardzo ważny dzień. Robię nogi, więc zapraszam Was, ale zanim tam się udam, to przygotuję sobie mój napój, który będę używać, którym będę popijać w trakcie tego mocnego treningu. Oczywiście wpada dekstroza, ja już sobie ją wsypałam. Dekstroza w takim zielonym, słuchajcie, w takiej zielonej torebusi. No i sięgnę sobie po glutaminę, po E A A. Masła orzechowego to ja teraz nie jadam, na pewno nie takiego. <laughs> I taurynka wpadnie. Aj, no i słuchajcie, cztery gramy soli to jest obowiązkowo u mnie e, zawsze. Czy słuchajcie, mi mój performance się zwiększy przez te wszystkie dodatki typu dekstroza i tak dalej? Nie wiem, czy się zwiększy. E, trener mi powiedział, że mam e, sobie pić, więc piję. Na pewno regeneracja będzie też inna. E, po treningu pompa mięśniowa będzie też inna. U mnie w tej chwili się bardzo dużo zmieniło, słuchajcie, zaraz Wam zaktualizuję mój brzuch, bo to jest bardzo ważna rzecz. Brzuch to jest w tej chwili u mnie ten element ciała, którym naprawdę mogę się już zacząć chwalić. Pozostałe elementy też całkiem nieźle wyglądają, natomiast Misia, o co Ci chodzi? Natomiast, no cóż, brzuch jest najlepszy i plecy. Michasia. A to jest potwór mały, który codziennie rano, słuchajcie, budzi mnie, potykam się przez niego, żeby dojść i zrobić cardio, ponieważ ona zawsze chce jeść. Jest wyczulona, kiedy ja wstaję, staję przy misce i po prostu nie pozwala mi iść dalej. <laughs> Słuchajcie, zatrzymałam się, bo nie pokazałam Wam brzucha. Zobaczcie, jak mój brzuch teraz wygląda. Ładna kosteczka, co? I ona się cały czas szlifuje. Także będzie jeszcze lepiej. Dobra, to już możemy, słuchajcie, iść. Słuchajcie, porolowałam się trochę, tak zaczynam, imobilizacja była lekka, a teraz są przywodziciele i są kozaki. I robię po takie dwie serie robocze. Oczywiście są serie wstępne. Większość ćwiczeń robię systemem back off set, czyli są dwie ciężkie serie. No i oczywiście te serie dwie ciężkie poprzedzają serie rozgrzewkowe.
Pierwsza jest ciężka, super ciężka, a druga jest taka bardziej odpoczynkowa. Tam jest około dziesięć do dwunastu powtórzeń. W tej pierwszej jest sześć osiem powtórzeń, w niektórych ćwiczeniach osiem dziesięć powtórzeń. To zależy, jakie to są ćwiczenia. Robimy dalej. Teraz powinnam, słuchajcie, zrobić uginanie na siedząco, ale nie zrobię, dlatego że jest maszyna zajęta, jest dosyć długo zajęta i już mi się nie chce drugi raz kogoś przepraszać, kto siedzi na telefonie. Słuchajcie, robię na leżąco. Powiem Wam szczerze, jaka jest różnica. Na siedząco jest większa stabilizacja, możemy się zaprzeć i nie podnoszą nam się biodra do góry przy większym ciężarze, a tutaj na leżąco niestety tego luksusu nie mamy. Zawsze te biodra będą się podnosiły, jak będziemy chcieli po prostu większy ciężar wziąć. Także robię drugą, drugą serię, słuchajcie, rozgrzewkową. Odzyskałam, słuchajcie, swoją maszynę. E, oczywiście tak nie powinno się robić, jak zaczynamy rozgrzewkę na jednej maszynie, tak samo robimy serię roboczą. E, no ja się trochę rozgrzałam, zrobię sobie jeszcze jedną rozgrzewkową na tym, na siedząco. Dlatego na nią wróciłam, ponieważ dla mnie jest ważne, żeby jednak ten progres teraz notować, e, ile kilogramów, ile powtórzeń, ja wszystko sobie notuję, więc byłby taki trochę miszmasz. C, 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 C. Dwójki mam już bardzo dobrze rozgrzane, słuchajcie, mogę zrobić serię roboczą. Ostatnio zrobiłam sobie dziesięć powtórzeń, czterdzieści pięć kilo zabrałam, więc dzisiaj też zrobię z tym samym kilogramem i postaram się zrobić trochę więcej powtórzeń i to będzie dla mnie już progres, bo mam dziesięć do dwunastu powtórzeń. Słuchajcie, przede mną są przysiady, więc trzeba rozgrzać te czwórki. Robimy teraz wyprosty. W tej serii miałam zrobić dziesięć piętnaście powtórzeń i tak też wyszło. dwanaście piętnaście powtórzeń, przepraszam. <laughs> I tak też wyszło. piętnaście wyszło. No i teraz ma być ciężej. Ma być osiem dziesięć powtórzeń, więc dorzuciłam sobie jedną sztabkę <laughs> złota.
C. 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 Idealnie trafione. dziesięć i pół. Ostatnie się nie liczy, bo to było już takie, słuchajcie, wymuszone i w ogóle nie liczy się, więc idealnie sobie wymierzyłam tą sztabkę złota. To teraz przysiadę. Zrobię sobie kilka serii rozgrzewkowych, będę sobie tak dokładała ciężaru, żeby dojść do tego ciężaru właściwego, żeby zrobić z nim te osiem dziesięć powtórzeń. Buty ściągam. C. C. Teraz chwilę odpocznę, dołożę sobie ciężar właściwy i zrobię serię główną. I zostańcie ze mną, bo zaraz wam powiem, co ja teraz jem, ile jem, czego nie jem, ile ważę. Bardzo intymne sprawy będę poruszała. C. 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 Słuchajcie, dzisiaj ja mam dzień high carb. Dzisiaj zjadłam osiemdziesiąt gramów mąki ryżowej. Jak wrócę z treningu, zjem sto gramów mąki ryżowej i zjem jeszcze około trzydziestu pięciu gramów wafli ryżowych. I to jest mój dziś full of day, jeżeli chodzi o, o węglowodany. Białko się nie zmienia, u mnie jest dwieście gramów każdego dnia, nawet nie treningowego. I dzisiaj fatu jem trochę mniej, bo wychodzi około tam czterdziestu gramów. Więc jest jak jest. Coraz mniej mam siły, ale mam zmienione też treningi. Już teraz nie robię, słuchajcie, pięć razy w tygodniu jak było, tylko robię cztery razy w tygodniu. Mam push, pull i legs.
I one są też różne, te treningi, są dostosowane do mnie, do moich, słuchajcie, e, że tak powiem, e, słabych stron, bo na przykład mam e, po niektórych treningach e, pull i push, mam dwa ćwiczenia na pośladki jeszcze, e, na przywodziciele mam również ćwiczenie wrzucone. E, no i dużo takich rozciągających, mobilizujących, e, cudawianki, bo faktycznie gdzieś to ciało jest takie pozbijane. Ja też jestem trochę krzywa, słuchajcie, mam asymetrię. Zorientowałam się właśnie na siłowni, że, że mam asymetrię, jeżeli chodzi o moje plecy i barki. I to właśnie przez pozowanie. Wcześniej o tym nie wiedziałam, jak biegałam <laughs> kilka lat temu. A przez to sobie to zrobiłam, trudno powiedzieć, prawdopodobnie przez po prostu kilka lat pracy przy komputerze. Podobno to jest normalne. Wiecie, myszka, e, biurko, jedno ramię zawsze jest wyżej i tak zostaje. I to wygląda bardzo brzydko, no ale tutaj na tych zawodach, na które ja się szykuję, bardzo ważna jest estetyka ciała, więc nikt nie będzie na to patrzył, co ja robiłam i dlaczego robiłam, i zasług za to nie ma, tylko za wygląd raczej. Dobra, jedziemy z drugą serią. C, D, C, C, D, C, C, C. Kolejne ćwiczenie, słuchajcie, to leg press. Pierwszą sobie zrobię taką serię rozgrzewkową, a kolejne będą te już cięższe. Nisko, bo dzisiaj czwórki, bardziej nisko stopy. Jedziemy. C, F, C, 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 C. Dobra, wystarczy na rozgrzewkową serię. Szkoda tracić sił, a lecimy z serią główną. C, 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 O, o, poszło, słuchajcie, piętnaście razy. Zupy dzisiaj już nie ugotuję, nie ma mowy, przy garach nie stanę. <laughs> Przychodzę do domu, rzucam wszystko, jem potreningowe, od razu kolejny posiłek, bo i tak jest mały, więc nawet tego nie poczuję i po prostu kładę się spać. <laughs> Druga seria, słuchajcie, będzie lżejsza, bo będę robiła około dwudziestu powtórzeń, więc sobie zdejmuję ciężar. No i ma być porządnie i trochę, trochę lżej. Taka zwana seria odpoczynkowa, jak to w back-off secie jest. O, nogi mam już tak zmęczone, słuchajcie, że odjęłam sobie dwadzieścia kilo i w ogóle tego nie poczułam. <laughs> A jeszcze mam do zrobienia smify, na smifie, bułgary, smify <laughs> i hip thrusty i jeszcze jakieś wygibasy na tyłek. Teraz podziałam sobie, słuchajcie, z bułgarami, ale tutaj będę potrzebowała sobie zrobić taki ruch, żeby czwórki mi bardziej zapracowały niż wszystko inne. No i w tym celu idę po worek, zaraz Wam pokażę. Słuchajcie, normalnie jak Louis Vuitton torebka. To mi jest niepotrzebne, tylko mi będzie przeszkadzać. Najpierw sobie znajdę ruch z pustą, z pustą sztangą, zdejmę buty, bo mi się zdecydowanie lepiej robi bez butów. C. C. Dobra. Ruch jest ok. Zrobię sobie, dołożę sobie jakiś ciężar. Ale pas sobie, słuchajcie, zakładam, bo lubię z pasem robić przysiady i bułgary. Jednak czuję po prostu takie, nie wiem, tak pewniej się czuję. Uff. Co? Co? C. C. D. D. C. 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 C.
O, o, o. Tu podstawą jest, żeby pracowała tylko ta noga wykroczna, słuchajcie. Ale jak już było ciężko, to ja już czułam, że i dupa mi też z tyłu szła. Więc no, jak jest ciężko, to wszystko się włącza. I druga seria, słuchajcie, coś czuję, że za chwilę zacznę ziewać, a to znak, że jestem już zmęczona yy, i że zostały jeszcze dwa ćwiczenia do końca treningu. C, C, D, C, C, D, C, O, o, o. Można powiedzieć, że nogi przetyrałam dzisiaj. Teraz projekt dupa na tapecie. Hip thrusty i wejścia na podest, słuchajcie. Hip thrusty lubię, słuchajcie, robić sobie na bosaka, dlatego że zauważyłam przy, przy większym ciężarze przesuwają mi się stopy do przodu i wchodzą mi dwójki. No. Także, a wiecie, że im bardziej stopy są do przodu wysunięte, to yy, zdejmuje się jak gdyby pracę pośladka na rzecz dwójek. Pas bezpieczeństwa zapinam i zrobię sobie serię wstępną, żeby wyczuć tylko ten pośladek, a potem lecę już z ciężarem właściwym. Pośladek już tak jest dzisiaj rozgrzany, że ja już nie muszę go rozgrzewać. Tak naprawdę zrobiłam sobie tylko taką serię wstępną, żeby po prostu przypomnieć sobie ruch, żeby ciało przypomniało sobie ruch. No i co? Nie ma tutaj dużego, słuchajcie, dużej przerwy między serią wstępną a roboczą. Jest tylko przerwa na dokładanie ciężarów. Na telefonie nie siedzę, bo telefonem nagrywam. <laughs> Się okaże, słuchajcie, czy moja dupa pociągnie ten tonaż. Normalnie zazwyczaj pociągnie, ale dzisiaj to jest... To jest, to już ma dość. Druga seria. Ten sam ciężar. Pewnie będzie trochę mniej powtórzeń. Zrobiłam sobie przerwę, żeby dojść i nalać sobie wody, słuchajcie. Fajnie jest na koniec się przeciągnąć. Dobra, sprzątamy ciężar. Słuchajcie, mam do zrobienia jeszcze wykroki na stepie. To jest ostatnie ćwiczenie. Eee, powinnam je zrobić na przemian z hip thrustami, ale nie zrobiłam, przyznam szczerze, bo bałam się, że nie zrobię tej drugiej serii hip thrustów tak jak należy. Więc połączę sobie to z brzuchami jeszcze, żeby jeszcze brzuch, wiecie, żeby ten brzuch jeszcze dobrze wyglądał.
O. Bardzo fajnie tutaj czuć rozciągnięcie pośladka, słuchajcie. I jak wracacie, dobrze jest zbijać piętę. Wtedy ten pośladek jeszcze bardziej pracuje. C, F, C, C, F, C, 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 D, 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 O. C, D, D, C, O. C, C. Dobra. Słuchajcie, idę jeszcze się porozciągać i pomizdrzyć się trochę do lustra. W końcu muszę ogarnąć to pozowanie. Teraz jeszcze nie za bardzo mi to wychodzi, więc nie będę się wam pokazywać, bo wstyd. <laughs> Ale będzie ten czas, że pokażę. Słuchajcie, ja wygrałam dzisiaj los na loterii, a teraz to się w ogóle chwalę swoim brzuchem. Zobaczcie, jak fajnie wyglądam. <laughs> Dlatego, że słuchajcie, kupiłam dzisiaj aż osiemnaście kilogramów indyka, bo był po piętnaście zeta w moim Lidlu. I to tylko oferta do wyczerpania zapasów. Cała lodówka pewnie poszła w ciągu trzech godzin, bo ja sama pół lodówki wybrałam. <laughs> A tak w ogóle to pozdrawiam z treningu, dzisiaj nogi zrobiłam. Normalnie, czuję się, jakbym po prostu coś wypiła. Kończy się dzień, słuchajcie, dobiłam do portu, przyjechałam, jestem już u siebie. E, idę zaraz zjeść swoje potreningowe i naprawdę więcej dzisiaj już nic nie zrobię. Po prostu położę się grzecznie spać, bo rano wstaję i robię cardio, więc, e, tak, teraz robię rano cardio. Po treningu nie robię cardio.
Mimo wszystko ten trening zawsze mi się schodzi około dwóch godzin. No ale cóż, zdecydowanie lepiej tak jest. Jeżeli wstaję rano, już mam taki po prostu nawyk, taki, nie wiem jak to powiedzieć, przyzwyczajenie, że faktycznie wstaję i siadam na rowerek. Najpierw kawkę sobie wypiję. Także za dziś bardzo Wam dziękuję, że towarzyszyliście mi w moim treningu nóg. Jak macie jakieś pytania, proszę piszcie. Ja będę Wam wrzucała, obiecuję, częściej takie treningi i będę mówiła co u siebie. No i koniecznie, koniecznie czekajcie na kolejny film. Dziękuję bardzo, lecę jeść.